Dzisiaj mija rok, odkąd sprowadziłem ze Stanów Mercedesa W sto dwadzieścia cztery Coupe, którego widzicie za mną, spełniając jednocześnie moje największe motoryzacyjne marzenie. Czyż nie jest piękny? Jest. Otóż wyobraźcie sobie, w dwa tysiące dziewiętnastym roku byłem w Stanach Zjednoczonych. Podróżowałem po Nowym Jorku, po Kalifornii i byłem na chwilę w Pittsburghu, dosłownie na dwa dni. Przechodząc ulicami Pittsburgha natknąłem się na przepiękne, przepiękne białe W sto dwadzieścia cztery coupe, które było od zawsze moim marzeniem i postanowiłem zrobić sobie zdjęcie na pamiątkę. Bardzo mi się podobał wtedy ten samochód. W tej wersji kolorystycznej po prostu był sztosem. Zauroczył mnie niesamowicie, postanowiłem zrobić sobie zdjęcie, y, na pamiątkę. Dwa lata później przeglądałem aukcje internetowe, y, na Coparcie i natrafiłem na przepiękne białe W sto dwadzieścia cztery coupe z Pittsburgha. Postanowiłem porównać zdjęcia, te, które mam, z tymi z aukcji. No i okazało się, że to jest ten sam samochód. Dokładnie ten sam samochód, który widziałem na ulicy, będąc w Stanach. Nie myślałem zbyt długo, postanowiłem go od razu kupić. Opłacało się bardzo, no ja tu nie miałem wyjścia, nie spałem całą noc, czekałem do rana, aż będę mógł zadzwonić do tej firmy. Aukcja ruszała w, w następny dzień. Udało się go wylicytować, licytowałem, y, się z czternastoma osobami chyba i wygrałem. Mój egzemplarz wyposażony jest w silnik, y, trzylitrowy o mocy dwustu dwudziestu koni, jest to M sto cztery, rzędowa szóstka. Jeśli już, y, wyjaśniłem wam historię samochodu przeznaczenie, bo jest to przeznaczenie, to jest historia jak z filmu, nie? Ja, ja, ludzie mi nie wierzą, jak ja im opowiadam, muszę te zdjęcia pokazywać. To jest po prostu niesamowite, że to ja stałem przy tym samochodzie, będąc w Stanach. To jest ten samochód. Zmieniłem lampy, musiałem zmienić zderzak, bo na aukcji mi go bandyci połamali. Pęknięta była szyba z dwóch stron i z dwóch stron dostawała się woda. No i musiałem wymienić szybę. Cieszę się, że zrobiłem to za pierwszym zamachem, jeszcze jak auto nie było zarejestrowane nawet. Nie przeprowadziłem pełnej korekty, bo też nie wiedziałem, na ile mogę sobie pozwolić. Zrobiłem tu delikatną korektę, bez, bez jakiegoś większego cięcia, cięcia lakieru. Nie wiem, na ile GoPro to oddaje, ale, ale generalnie jest lustro. Tutaj była jakaś parkingowa kolizja, może nie wiem, jakieś... Ktoś się zahaczył słupek. Jest tu jeszcze ślad, nie wymieniałem błotnika, bo mi go po prostu szkoda, bo jest, y, nieskorodowany, jest oryginalny. Kupno samochodu ze Stanów, zwłaszcza starego, zwłaszcza z północy, gdzie jest ryzyko dużej korozji, to jest loteria. Niesamowite ryzyko, które się opłaciło. Naprawdę opłaciło się zaryzykować. Jest to najlepsze W sto dwadzieścia cztery coupe, jakie oglądałem, a oglądałem ich wiele. Byłem totalnym freakiem, jeśli chodzi o W sto dwadzieścia cztery coupe. Cieszę się, że trafiła się taka wersja.
Zaraz przejdziemy do wyposażenia wnętrza. Jest tam prawie wszystko. Na pewno wszystko, czego potrzebuję. Jeśli chodzi o silnik, też nie mam na co narzekać. Póki co najszybciej jechałem nim. Naprawdę, ten samochód jest strasznie zadbany. Wszystko w nim działa. Tak się cieszyłem, że mam samochód z niskim przebiegiem. Właśnie, nie powiedziałem o przebiegu. A kupiłem go z przebiegiem stu pięćdziesięciu ośmiu mil, to jest jakieś dwieście pięćdziesiąt cztery tysiące kilometrów. Jak tu można się nie zakochać? Jest przepiękny. Ale to, co w nim najlepsze, <laughs> spójrzcie na te seksowne kształty. Bruno Sacco, jesteś geniuszem.
Thank you.
Jeśli chcecie mieć wygodny, szybki, stylowy samochód, to ja wam go nie sprzedam, ale możecie szukać podobnego. Cała dostawa tego samochodu trochę trwała, były to najdłuższe dwa miesiące czy trzy yy, miesiące mojego życia. Wygrałem aukcję jakoś w sierpniu, samochód dostałem w październiku. Nie wyglądał tak, jak wygląda teraz, był strasznie zapuszczony, widać było, że bardzo długo stał. Wymieniłem jeszcze to coś, bo się rozpadło na myjni. Jeśli chodzi o mechanikę, skrzynię, silnik, zawieszenie, wszystko działa. Oczywiście w zawieszeniu to, co miałem ochotę, powymieniałem, żeby mieć święty spokój. Wszystkie rzeczy jak świece, oleje, różne płyny, wszystko zostało wymienione oczywiście. Mam całą książkę serwisową samochodu, pełen raport z Carfaxu, więc wiem co, kiedy i gdzie. Jestem jego trzecim właścicielem. Pierwszy pan jeździł nim przez dwadzieścia siedem lat w małej miejscowości w Ohio. Wyobraźcie sobie dwadzieścia siedem lat jednym samochodem, on musiał o niego dbać. Ciekawostka jest taka, że samochód został przeznaczony na licytację charytatywną. Moja kasa, którą zapłaciłem za ten samochód, poszła na jakieś cele charytatywne. Więc też całkiem, całkiem przyjemna historia. Jestem trzecim właścicielem yy, i już ostatnim. A sprawdźmy. Tak, byłem ostatnio na biwaku i też go czyściłem, więc strasznie przepraszam, ale no jest dosyć duży.
That's what she said.
W samochodzie było oryginalne koło zapasowe. Panie, jaki gabinet! Więc no tak wygląda wnętrze trzydziestojednoletniego samochodu. I jest po prostu przecudowne. Uwielbiam słyszeć komplementy na temat tego auta, gdy ktoś wsiada i mówi mi, ale tu masz ładnie, albo zachwyca się podajnikami pasów. To po prostu jest miód na moje serce. Kanapa z tyłu jest w ogóle jakby nieużywana. Tutaj na pewno nikt nie jeździł. Proszę zobaczyć, ta skóra jest po prostu jak nowa. Już spałem w tym samochodzie. Byłem na biwaku i postanowiłem wypróbować coupé jako kamper. No niestety nie była to zbyt fajna noc. Ale też nie byłem do końca trzeźwy, więc nie myślałem o tym. Jest automatyczna klimatyzacja. Przyciski wyglądają niczym z Atari. Boże, uwielbiam zapach tego samochodu. W środku pachnie to po prostu genialnie. Wszystko działa.
Wszystko działa. W samochodzie jest tempomat, który oczywiście działa. Jest kontrola trakcji, która też działa. Zimą się przekonałem. Pneumatycznie opuszczane zagłówki. Jest oczywiście automatyczna klimatyzacja. Mm, są wszystkie szyby elektryczne. Fotel z pamięcią, oczywiście dwa, dwa fotele sterowane elektrycznie, fotel kierowcy dodatkowo z pamięcią. E, szyberdach oczywiście. No dobra, może to jest koniec wyposażenia, tak? Ale jest to trzydziestoletni samochód. Można tu by sprawdzać, jest wszystko, wszystkie elementy są miękkie, prawie nic nie skrzypi, no ale no musi skrzypieć, jak jest takie stare, prawda? Ja też już trochę skrzypię, a mam dwadzieścia pięć lat. Właśnie jeżdżę samochodem starszym od siebie, to jest wspaniałe. Szara skóra, biały lakier. Czy da się lepiej? No nie da się, prawda? Można by próbować, ale po co, jak się nie da? To jest moje daily. I jeśli samochód jest w takim stanie, to da się nim podróżować i korzystać z niego tak, jak korzystano z niego w latach dziewięćdziesiątych i, i później. Ten samochód płynie po prostu. Co ciekawe, łącznie jest tu sześć głośników. Zazwyczaj w tych samochodach są cztery głośniki, z przodu i z tyłu. Tu jeszcze mamy dodatkowe dwa w drzwiach. W aucie było oryginalne radio, ale niestety nie działało. Tak sobie zażyczyłem, że będę słuchał muzyki z kaset. Nawet jedną kupiłem na próbę. Mam ją tutaj gdzieś. Kupiłem, kupiłem kasetę Ice Cube'a i niestety nie działało. Sprzedałem to radio jako uszkodzone za bardzo dużo pieniędzy. Dzięki temu miałem więcej kasy na części. Wstawiłem e, radio marki Continental, które jest robione pod klasyczne samochody i co ciekawe, ma podświetlenie, teraz tego wam nie pokażę. To, to radio świeci pod taki sam kolor, pod jaki świecą wszystkie zegary, e, wszystkie guziki. Jest ten taki bursztyn e, mercedesowski i naprawdę świetnie się to komponuje. Jak jednak plan, e, plan z kasetami legł w gruzach, to chciałem mieć tutaj jedyną nowoczesną rzecz, to właśnie to podłączenie do telefonu. To radio mi to umożliwia. Continental to mogłaby być twoja reklama. Drogi jak na swoje czasy, kosztował, dokładnie ten egzemplarz kosztował pięćdziesiąt cztery tysiące dolarów, co na dzisiejsze e, dolary oznacza jakieś sto pięćdziesiąt tysięcy. Drewno tutaj też bardzo ładnie wygląda. Tutaj no, siłą rzeczy z powodu słońca e, trochę to popękało i trochę wyblakło. Kiedyś się tym zajmę, dołączę to do listy rzeczy, które chcę zrobić w tym samochodzie, jak już będzie mi się nudziło. Kolejną ciekawą rzeczą, jeśli chodzi o wyposażenie, jest elektrycznie sterowana kolumna kierownicy. Oczywiście w jednej płaszczyźnie tylko, no ale przecież wydaje trochę dziwne dźwięki. Spójrzcie na to. Obrotomierz do ośmiu tysięcy. Jak ja wciskam kickdown w tym samochodzie, to Ściszam radio. Po prostu uwielbiam ten dźwięk, jak on redukuje biegi. Są to tylko cztery biegi niestety, nie wiem, kto wpadł na ten pomysł. Jeśli miałbym jakieś wady tego samochodu wskazać ogólnie jako modelu, to myślę, że ta czterobiegowa skrzynia, bo cztery biegi, gdy ma się dwieście dwadzieścia koni, to jest jakiś żart generalnie. Jest tu przytarcie i to też zrobię, wiem jak to się robi. Można dobrać farbę pod kolor tego fotela i, i odpowiednio, odpowiednio się tym zająć. Ale poza tym nie ma żadnych pęknięć. Oczywiście skórę wyczyściłem i zakonserwowałem. Wrzucam zdjęcie przed i po czyszczeniu, bo <laughs> naprawdę była różnica, chyba przez trzydzieści lat nikt tych foteli nie czyścił. A o skórę trzeba dbać. Z ciekawostek jeszcze jest oryginalna apteczka. Apteczka, która ma trzydzieści lat, więc może zobaczymy, co tu jest w środku. Tu jest jakiś krem. Bałbym się tego używać. Mam oczywiście współczesną, nową, świeżą apteczkę w bagażniku. To jest, nie wiem co to jest. To jest bandaż. To super, że się to nie przydało. To już każdy o tym wie. Tu są drzwi bez ramek. Tutaj nie ma słupka B. Pół kabriolet, można tak powiedzieć. Niby nie ma wielu zmian względem sedana, a tak naprawdę ten samochód jest przeprojektowany, zupełnie inaczej zbudowany. Ze względu na to, że miał tego słupka i ze względu bezpieczeństwa jest cięższy. Jak to jest widno. To jest niesamowite, ja już do tego przywykłem, ale jak ktoś tu siada pierwszy raz, to jest w szoku, jak to jest, jak to jest widno. W ogóle jak tu ludzie siadają, to są w szoku. Dywaniki są oryginalne. E, prałem, ale mam czyste buty. Może powinniśmy zajrzeć jeszcze pod maskę. Tak się chyba robi w tych wideorelacjach, prawda? Nie wiem po co, ale otwórzmy maskę. Proszę bardzo. To jest kolejna rzecz, którą będę chciał kiedyś zrobić. Odmalować tą pokrywę zaworów. Jest trochę podniszczona, ten kolektor tutaj jest, proszę tak... Nie wygląda to estetycznie. Czy jest domykanie szyb z kluczyka? Odpowiem wam. Oczywiście, że jest. Proszę bardzo. Zamknięte. Trwa to wieki, ale działa. Może trzylitrowe coupé to nie jest samochód idealny do road tripów, do długodystansowych wypraw, ale gówno mnie to obchodzi. Chcę się wybrać tym samochodem w daleką podróż. Myślę, że też zrobię film z podróży. Niedawno się pozbyłem swojego pierwszego auta. Był to dla mnie cios. W tamtym aucie miałem mnóstwo przygód. O wielu nie mógłbym powiedzieć przed kamerą. Samochód trochę pali. Może jest to trochę niepraktyczne, ale jakie stylowe. Wbrew pozorom jest to bardzo ekologiczny wybór. Ja jeżdżę autem, które zostało raz wyprodukowane i nikt dla mnie nie musiał produkować nowego auta. Tak próbuję sobie wmawiać i nie używam jednorazówek w sklepach, nie biorę tych reklamówek plastikowych i używam drewnianej szczoteczki.
I co teraz? Miałem na początku taki problem z nim. Nie czujesz się tu jak w nowym aucie. Trochę mi tego brakowało. Inaczej, to jest po prostu youngtimer. Nie można go traktować jako współczesne auto. Znaczy ja go traktuję jako daily, to takie miałem podejście. Auto na pewno pomaga wyluzować. Nie chcesz w nim pędzić w ogóle. Nie chcę się przekraczać prędkości. Pozdro Janczar. Często w ogóle mi się zdarza w Warszawie, że ludzie do mnie machają. Jest to bardzo miłe. Ego tego samochodu jest wielkie jak jego spalanie. Trzeba, trzeba naprawdę go propsować, on wtedy bezawaryjnie jeździ. Drogą, jak nagrywałem przed chwilą, to gościu podszedł i się zapytał, czy na sprzedaż. Chciałbyś. Nie, nie sprzedałbym go za chuja. To była moja wyprawa marzeń, najlepsza rzecz, jaką w życiu zrobiłem. Sam się wybrałem do Stanów na trzy tygodnie. Było super, nie przywiozłem sobie nic. A po roku pamiątka do mnie przyjechała sama. Jaka jest szansa, żeby przechodzić obok tego auta, które będziesz potem miał? I to kurwa na końcu świata, w jednym z większych państw na świecie.